Musimy wiedzieć, tak? Wcale nie musimy być ekspertami od tego wszystkiego. Kto ma rację, który projekt z kryptowalut będzie najlepszy, nie mówię tutaj na razie o Bitcoinie, który z altcoinów będzie lepszy, który tak naprawdę wygra, który stanie się drugim Googlem, Amazonem czy czymkolwiek, tak? Najważniejsze jest to, żeby jako inwestorzy podjąć decyzję, żeby zacząć uczestniczyć w potencjalnych zyskach, czyli powoli zacząć inwestować i uczyć, kochani. A jak będziecie się uczyć, to wtedy już nie będziecie zgadywać, kto jest lepszy, kto gorszy i tak dalej, tylko będziecie, że tak powiem, obserwować i podejmować właściwe decyzje, można powiedzieć automatycznie. No dobrze, ale co to znaczy inwestować rozsądnie? Co to znaczy minimalizować ryzyko? Tak naprawdę, co to znaczy, że tak powiem, w praktyce? To znaczy, że jeżeli ktoś ma na przykład 100 tysięcy złotych w różnych inwestycjach, albo 100 tysięcy złotych nawet w gotówce, tak? To na przykład w kryptowaluty wsadza